Siema, dziś pokażę, jak wysoko skakać na Brookhaven. Zacznijmy od tego, że ja się zresetuję, bo ja będę tak cały czas skakać, więc ja się muszę zresetować. Wy nie musicie, bo ja już to testowałem. Ja jeszcze dom usunę i wam wszystko pokażę. Krok pierwszy. Najlepiej zrobić dom pod 11. Robicie tak, nie że robicie teraz dom, tylko tak zostawiacie w takim miejscu. Widzicie? I ten. Bierzemy straż, czyli no wiadomo co, wóz strażacki. I kładziemy go tutaj tak przy tabliczce, co nie, no tak przy tabliczce. I tutaj idziemy na tą drabinę, skaczemy wysoko. Robimy tak, o. Bierzemy piłkę do koszykówki i teraz robimy dom ten robimy dom i zobaczycie, co się teraz dzieje. Będzie działo. Uwaga, 3, 2, 1. Patrzcie. Patrzcie, co się dzieje. Lepiej z takim domem zrobić i pod 11 i skaczesz wysoko. I dużo ludzi właśnie nagrywało, że się szło na basen i się tak wysoko skakało. Też można rzucać, to tam się nic nie stanie, jeśli się będzie rzucać tą piłkę. No i dużo ludzi robiło takie coś, na przykład, że skakało do basenu i to, no, się latało po Brookhaven. No i jeśli już zginiecie lub zrobicie reset, to już nie będziecie mieli takiej mocy. Mam nadzieję, że Wam ten poradnik pomógł. To tyle. Zostawcie suba na moim kanale. Zbieram, no, 5000. Może się uda. To tyle. Papa, zaraz zrobię. No, jeśli chcecie więcej takich poradników, no to tam piszcie w komentarzach. To tyle. Papa.